Paweł Krasowski, dzień dobry. Mrągowo ma wiele zabytkowych miejsc o ciekawej historii. Większość z nich jest dostępna dla mieszkańców i turystów, ale są też takie, które nie są do końca znane. Jednym z takich miejsc jest wieża Bismarcka, położona w Mrągowskim Parku Sikorskiego. Przez długie, długie lata budynek ten był zamknięty, ale dziś otwiera swoje podwoje i zaprasza mieszkańców i turystów. Pani Iwona Wilbik, właścicielka wieży, jest dzisiaj ze mną. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani Iwono, jeżeli to nie tajemnica, jak to się stało, że pani i pani mąż staliście się właścicielami tego obiektu?
Zupełny przypadek, czyli taki spontaniczny odruch. I wydaje mi się, że inicjatorem tego, że wieża weszła w nasze posiadanie, jest mój mąż, który urodził się w Mrągowie, wychował się na osiedlu parkowym obok tej wieży, przechodził do szkoły, bawił się w tym parku. To chyba jego decyzja. Jak to się stało? Bardzo szybko. Bardzo szybko od momentu, kiedy dowiedzieliśmy się, że wieża jest na sprzedanie, gdzie była ona już wiele lat i jakoś ta informacja do nas nie docierała. Potrwało to miesiąc czasu, kiedy podpisaliśmy akt notarialny i tymi właścicielami zostaliśmy. Półtora miesiąca, żeby otworzyć taras widokowy do zwiedzania dla mieszkańców, dla turystów. Orientujemy się, że bardzo duże zainteresowanie było tym, żeby wejść do tego budynku, zobaczyć panoramę miasta. Stąd ten taki bardzo krótki czas do otwarcia od zakupu. Wychodząc jak gdyby naprzeciw oczekiwaniom mieszkańców. Też w związku z tym wielka prośba, żeby nie oceniano nas za stan budynku, dlatego że to wszystko będzie zrobione pomału z czasem.
Nie od razu Kraków zbudowano.
Dokładnie.
Wieża Bismarcka to głównie taras widokowy i przepiękna panorama Mrągowa, ale ten budynek będzie pełnił także inną rolę.
Tak, bardzo szybko właśnie, tak jak mówiłam, otwarcie tarasu widokowego. Już w styczniu najprawdopodobniej powinna być kawiarnia dla osób, które zechcą obejrzeć panoramę miasta, zmarzną na tarasie, żeby mogły się napić gorącej kawy, czekolady czy herbaty, ale również dla tych osób, które nie będą chciały wejść na taras, bo były wczoraj albo przedwczoraj, a będą chciały miło spędzić czas przy dobrej kawce czy herbatce. Też ta kawiarnia oczywiście będzie otwarta dla wszystkich.
Przez okres zimowy, tak jak mówię, w budynku, kiedy nadejdzie słoneczko wiosenne, przeniesiemy się z kawiarnią na tą piękną okolicę wieży, czyli podwieżę, żeby korzystać z uroków parku. I będziemy tam, bo zawsze latem chcemy łykać witaminkę D3 i spędzać jak najwięcej czasu na zewnątrz.
Pani Iwono, ale sama kawiarnia, z tego co wiem, to nie wszystko.
Oczywiście, że nie. Przecież nie można tylko pić herbatki. Będzie też zrobiona ścieżka edukacyjna. Chcielibyśmy jak najwięcej rozpromować historię miasta, również legendy mrągowskie, bo takie mamy. Te ścieżki edukacyjne będą się pewnie okresowo zmieniały. Na starcie idziemy w tym kierunku. Oprócz tego różne też przedsięwzięcia kulturalne pod wieżą, nie wiem, może jakieś kameralne koncerty. To wszystko czas pokaże, żebyśmy mogli sobie usystematyzować. Chcemy, żeby ta wieża żyła, tętniła życiem i żeby wykorzystywali inni również tą pozytywną aurę, jaka tutaj wokół jest.
Brzmi bardzo zachęcająco. Nie pozostaje nam nic innego, jak zaprosić na wieżę, do wieży Bismarcka, no i zobaczyć tą piękną panoramę.
Dziękuję. Idziemy oglądać panoramę.
Tak jest.